Siemaneczko widzowie, witam w kolejnym odcinku. Co dzisiaj zrobimy? Pewnie zrobimy sobie tutaj w tym cudeńku silnik z jeden sześć do jeden osiem. Do tego jeszcze sprawdzimy giełdę. O, i trochę siana zarobimy, no. Na giełdzie spróbujemy tam pohandlować coś. No to dobra, zapraszam do oglądania, nie przedłużam. A moje miejsce jest jak najbardziej, dobra. O kurde, to się opłaca. Od razu to biorę, bez negocjacji. O, no i chuj. <laughs> Pozdrawiam YouTube. No szkoda, bo fajnie by było to kupić, ale no dobra. Troszkę się spóźniłem, ale pozdrawiamy Kaksu serdecznie. Czysty zion licząc to jest tak, około sto dziewięćdziesiąt i on miał A jeden, no to czterdzieści koła. dwieście trzydzieści można by było za niego brać. dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści. No dobra, mamy tutaj fajnego klowerka z bakiem. Pasowałoby coś jeszcze z niego trochę strącić z ceny. Dobra, spytamy się, bo nie pamiętam ile ten bak montował, za ile. Bo wiem, że około czterdzieści pewnie jest montaż dziewięćdziesiąt, ale nie jestem pewien w stu procentach. Ty to to ma bak dziewięćdziesiąt. O ja pitole. <laughs> No to zarobiłem, kurwa. <laughs> Kurwa, jestem idiotą. O kurna, oglądajcie Preluda, on wam pokaże jak zarobić. Do chuja. Ulala. Patrzcie to, moi drodzy, co tutaj stoi. Ale będzie ostro o tą saberkę, ja pitole. Dobra, to trzeba jak najszybciej brać. Daję mu od razu sześćdziesiąt na start. Nawet, nawet się nie zastanawiam. Tam pewnie ma już na privie jakieś oferty koło pięćdziesięciu. To ja mu z bomby daję sześć dych. No i ładnie. No i elegancko. Udało się wydrzeć <laughs> go, ale nie było łatwo. Pięknie. I tak, to tu trzeba było na ostro. Chłop wystawił za taką niską cenę saberkę nagle. Tu za sam up jeden dostaniemy czterdzieści dwa koła, to tak jakbym kupił tą sabrę jeden cztery za, za osiemnaście, nie? E, Prelud dawaj siedemdziesiąt i to bierę. Taki szybki chce zarobek, ale to i tak będzie za trochę więcej chciałbym zarobić na nim. Niech będzie, dobra. siedemdziesiąt sześć pięćset za saberkę. Jest to git. Oferta. Zapraszamy kolegę do biura. I piszemy umowę. siedemdziesiąt sześć pięćset, Sabra jeden cztery. Dobra. O, fajne I D miało. Gdzie na? No i mamy szesnaście i pół koła zarobku. Uhuhu. Aha, bo I D ma jakieś pięć koła. A ja myślałem, że to już się odkleja powoli niektórym o tej godzinie.
trzydzieści osiem. Jak najwięcej. Targujemy ostro. Dobra, siedem pięć siedem zero cztery. Dziena. Mamy fajnego, fajnego staliona. I teraz tak, czy są jacyś tunerzy? O proszę. No to sobie zdemontowaliśmy. O, no, w końcu. czterdzieści dwa. O, wystawimy sobie go za czterdzieści dwa. I zarąbiliście, bo mamy pierwsze miejsce. trzydzieści siedem. I to już jest fajna oferta. trzydzieści dziewięć spytamy. Myślę, że gdzieś po środku się spotkamy, to już będzie git, bo na demoncie samym zarobimy. No to na stalionie mamy szybkie dwa i pół koła, bo ile minęło? dziesięć minutek może. Gdzie na? No witam. Przechodzimy już do właściwej części odcinka. Mianowicie będziemy montować w końcu mu ten silnik i zrobimy z niego powoli. Będziemy sobie go maksować, nie? To na silniku się nie skończy jednym. I coś jeszcze nad nim myślałem, czy mu robić później lampki. Ale obawiam się, że lampki by mu popsuły wszystko. Że on już teraz spoko wygląda. To by słabe było montować tu lampy. On ma właśnie taki fajny kolorek perłowy i te lampy zwykłe, białe najlepiej do niego pasują. Żebym teraz tu nie wpierdzielił się w nic. Dobra. Mamy kompo tutaj. No, jak ja się nie wpierdzielę, to się we mnie wpierdzielą. I to dwa razy. Dobra, jesteśmy w kompo. Jak wyglądają te ceny? sto koła chyba z jeden sześć do jeden osiem, o ile dobrze pamiętam. A, sto koła. Później będzie sto dwadzieścia pięć i sto pięćdziesiąt. No, trzeba będzie wziąć na to szmal skądś. Montujemy mu w końcu. W końcu montujemy mu ten silnik. sto tysięcy z jeden sześć do jeden osiem. Uwaga. I co? I trzeba go do przecho wsadzić, żeby się V-Max odblokował, czy się już nie buguje? Mapy na nowo? Nie, wszystko jest włączone. Dobra, testujemy. Wcześniej miał równe dwieście V max, teraz powinien zapierdzielać dwieście pięć. O chłopie, to się apy zbugowały chyba. O, teraz będzie wszystko git. O, patrzcie to! Mieliście tak apa kiedyś ustawionego, trójkę?
Tak mogę jeździć. Przez to, że my silnik tak zamontowali. No, mamy V max dwieście dziesięć nawet, tak? No prawie dwieście dziesięć. Tam dwieście siedem, dwieście sześć. Ale przez to, że my tak apa... Fu, apa. Przez to, że my silnik zamontowali, to się up zbugował i patrzcie, jak ta siedzi. Niesamowite to jest. Jakiś próg najadę, to mnie wywali. dwadzieścia metrów do góry. A mogę jeszcze raz tak zrobić? Tylko żebym nie zbugował bardziej. A nie, to działa tylko po tym jak silnik. Drugi raz jak wciskamy spację, to się tak nie zbuguje. Ale koks. sto tysięcy taka usługa kosztuje takie zawieszenie. I to pewnie jednorazowo. No minimum sto tysięcy, bo zależy kto jaki silnik robi. Trzeba wymogi spełniać. Czyli mieć silnik poniżej dwa dwa. Policja co tu? O! O, dalej jest. Po naprawce się nie zbugowało. No i dobra, moi drodzy, to by było pewnie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Tu jeszcze macie lotnika na koniec. O. No i będziemy się widzieć w kolejnych filmach. Kurna! Patrzcie, jeszcze na koniec. Chciałem już kończyć, chciałem już kończyć i mi musi z nieba jakiś cygan spaść. <clears throat> No przynajmniej mi oddał za ten zderzak. No to teraz już poważnie będziemy kończyć. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.